Witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj ogień pytań.
Tak jest. Ogień pytań.
No co ty tam tego dildosa ruszasz?
Dobra, już. Ogień pytań z Instagrama od obserwatorów z Instagrama. To już teraz dobrze stoi moim zdaniem.
Dobrze.
Dobra. Czy dostajecie dużo hejtu? Jeśli tak, jak sobie z tym radzimy?
Ogrom. Ogrom hejtu każdego dnia wylewa się na nas piękny, ciepły strumień szamba.
Tak. I to zazwyczaj jest w sytuacjach, w których docieramy do większego grona odbiorców, czyli jakaś rolka wpadnie w viral i ja wiem, że to jest rolka, która będzie się klikała i ona się klika i przyciąga bardzo dużo hejterów i negatywnych komentarzy.
Jak sobie radzimy? Przede wszystkim
Śmiejemy się z tego. Jak już w ogóle to czytamy, to śmiejemy się z tego.
tak. No, to są przykre czasem słowa, ale e, przede wszystkim ja automatycznie blokuję taką osobę. Dlaczego? Nie dlatego, że ja się boję kolejnych komentarzy, tylko ja zapobiegam przeciążeniu psychicznemu tej osoby, żeby nas już więcej nie widziała, więc czynię jej dobry uczynek, żeby, żeby nasze rolki już jej się nigdy więcej nie wyświetliły, więc ja ją po prostu blokuję dla jej komfortu psychicznego.
Tak, ja też, bo sobie zadaję pytanie, w jakim celu ktoś komentuje aż tak bardzo negatywnie to, co robimy w sieci. Po co w ogóle wchodzi do nas na ten profil?
Ja jeszcze w ogóle zauważyłam fajną tendencję. Ostatnio był taki jeden bombiniaszek, co y, nie, nie zatrzymał się na jednym hejcie, tylko napisał co najmniej chyba trzy albo cztery komentarze w czterech różnych rolkach. I ja tak sobie myślę, kurde, jedna mu się nie podoba, ale zobaczę drugą, bo może, może mu się spodoba. Więc cztery zupełnie różne komentarze, bardzo w ogóle ostre i wulgarne.
Mm.
No i zablokowałam człowieka. Ma już teraz świętą głowę, spokojną głowę.
Tak, lista osób zablokowanych każdego dnia się zwiększa.
W każdym razie mamy to daleko w nosie, to są naprawdę bardzo ograniczeni zazwyczaj ludzie, zamknięci. Jeżeli mają taką ochotę, to ja im daję takie przyzwolenie, żeby sobie poszli do łazienki za zamkniętymi drzwiami, powyzywali osobę widzącą w lusterku. I tyle.
Świetnie.
U nas nie ma takiego miejsca. U nas nie ma miejsca na złości, hejterstwo, wulgaryzm. U nas jest przestrzeń dla fajnych, pozytywnych, pięknych ludzi.
I o ile jestem w stanie zrozumieć jakiś komentarz po prostu negatywny, ale taki zwykły negatywny komentarz, to nie jestem w stanie zrozumieć, jak ktoś pisze to, co ci ostatnio mówiłam o tej kobiecie, która napisała, że Że super, że ona... Nie, że gdyby miała y, takie dzieci pod swoim dachem, to wypierdoliłaby na zbity pysk.
Aha, strasznie, no.
I coś tam jeszcze, jakieś dwa komentarze napisała sobie. Myślę, kobieto, je, po pierwsze jesteś kobietą, wyrażasz się w tak straszny sposób, piszesz publicznie takie komentarze, więc y, po prostu odpisałam, że pozostaje mieć nadzieję, że nigdy nie będziesz miała dzieci.
No i popatrz, nas rodzice nie wypierdolili. <laughs> Mówiąc twoim żargonem, żebyś zrozumiała.
Tak jest. Co jest w waszym związku najważniejsze, co was spaja?
Myślę, że taki wzajemny support, wsparcie, takie ogromne wsparcie, bez względu na wszystko.
Mm. Tak, w różnych sytuacjach, bardzo różnych.
Bardzo.
Czasem któraś z nas po prostu ma gorszy dzień albo natłok myśli, to druga staje, stara się blokować ten natłok myśli i tłumaczyć, że to jest zupełnie bez sensu. No takie właśnie wsparcie, codzienna rozmowa. Myślę, że my dużo bardzo rozmawiamy. I...
I takie codziennie malutkie takie geściki. Ja lubię, jak ty mówisz, że smakuje ci jedzenie. Bardzo mi to poprawia humor i, i sprawia, że chcę jeszcze więcej sprawiać ci przyjemności.
Hmm. No, albo właśnie takie małe gesty, że nie wiem, ty widzisz, że wczoraj byłyśmy na ognisku, widziałaś, że potrzebuję chusteczki, bo się uciapałam cała keczupem i mi po prostu ją dajesz. Ja nawet nie zdążę cię poprosić o to, a już ją dostaję. Więc...
Bo ja nie będę się zadawać taką ciapuchą.
<laughs> A ty jesteś trąba. Co było najtrudniejsze do wypracowania w waszym związku?
Komunikacja?
Myślę, że tak, bo kiedyś kompletnie nie umiałyśmy się komunikować. To jest jakiś w ogóle cud, że przetrwałyśmy już tyle razem, ale pierwsze lata to była jakaś porażka, jeśli chodzi o komunikację. Ty swoje, ja swoje, ja czasami nic nie mówiłam, tylko płakałam.
Zdarza się też jeszcze coś takiego u nas w naszym związku, że ja nie do końca czuję się zrozumiana przez ciebie, jeżeli chodzi o moje A D H D. Ja później przez to, że czuję się taka niezrozumiana, to często też yy, wypieram to, że mam A D H D. Więc czasem też ci nie mówię o tym, jakie mam takie odczucia takiego niezrozumienia. Ale to bardzo się rzadko z- zdarza i później i tak o tym rozmawiamy.
Aha, bo ja właśnie miałam pytać, czy rozmawiamy w końcu o tym.
<laughs> Może nie w tym adekwatnym momencie coś się wydarza, ale na pewno wracamy do tego.
Świetnie, cieszę się. E, to pytanie pojawiło się na Instagramie, ale w sensie odpowiedziałam na nie na Instagramie, ale możemy tutaj też odpowiedzieć. Jak ogarniacie te social media? Czy planujecie? Idziecie na żywioł? Strategia? Fajnie u Was, stąd to pytanie.
To zależy, kogo zapytasz. Jak ja bym prowadziła social media nasze, media czy media,
<laughs> No, jak chcesz, tak powiedz, bo to możesz powiedzieć po polsku.
to byłby to jeden wielki chaos.
Tak, to prawda.
Jeden wielki chaos. To Justa jest odpowiedzialna za tą stronę graficzną, za tematy zazwyczaj większości vlogów, za codzienne stories, chyba że widzicie, że tam coś jest zupełnie odklejone od planszy, to jestem ja. <laughs>
Tak, i kiedyś w ogóle nie umiałam tego zaakceptować, a teraz nie mam z tym żadnego problemu.
Ja pamiętam, jak ty się sadziłaś do mnie.
No, o czcionkę.
Ja wam powiem coś innego. Ona mi wydrukowała sześć stron czy dziesięć A cztery z opisem dokładnym, jaką czcionkę używać, gdzie. Do stories inną, do rolek inną, napisy inne. Ja straciłam bardzo taką, taki sens tego wszystkiego, więc tak.
Chęć.
Justa zajmuje się praktycznie wszystkim, jeżeli chodzi o treści. Ja zajmuję się kontaktem z ludźmi, bo bardzo to lubię.
Kontaktami.
Tak.
Więc taki mamy podział.
Justa zawsze jak gdzieś tam mi wchodzi w wiadomości, to opisuje jednym zdaniem i ja mówię ja. A później jeszcze się do mnie pruje, że ja trzy dni później odpisałam coś jeszcze, <laughs> bo to jedno zdanie jej było za mało.
Tak, no bo to wygląda niepoważnie, jak już raz odpisałyśmy.
A, no to teraz będą wiedzieć, czemu tak jest. Ale dużo nam czasu zajmuje. Myślę, że mamy bardzo dobrą organizację.
Tak. No.
Obydwie. I, i myślę, że jak jest, to są takie fale. Jak jest więcej pracy, to potrafimy wstać wcześniej albo później pójść spać. Ale myślę, że wszystko mamy tak zajebiście ogarnięte, że mamy czas. Dwa dni teraz leżałyśmy, pachniałyśmy, oglądałyśmy Netflixa i to był tak przyjemny czas.
Tak, to prawda. No więc staramy się organizować.
No.
Na przykład dzisiaj bardzo nam się nie chciało tutaj przychodzić, ale jesteśmy.
Jesteśmy. Zaraz pójdziemy z powrotem na górę, zjemy kolację pyszną jakąś i znowu będzie fajnie.
I znowu sobie poleżymy, więc y, staram się znaleźć taki balans w tym wszystkim. Ja na przykład wszystkie y, jakieś pomysły na treści to mi, to mi tak naprawdę wpada w ciągu dnia, czy jestem w pracy, coś sobie po, pomyślę, to sobie zanotuję od razu, żeby mi to nie uciekło. I ja w taki sposób wymyślam te treści i je tworzę.
Tak.
A potem jest już wiadomo, cały montaż i tak dalej, przygotowanie tej, tej całej reszty, no to w każdej wolne, wolnej chwili właściwie, bo oprócz tego, że tutaj jesteśmy, to mamy też swoją pracę, więc jakoś musimy to wszystko godzić. Proszę kochana, powiedz, ym, powiedz mi tak. Ktoś prosi o poradę, mogę to przeczytać?
Jasne.
Ktoś. Dwa dni przed Sylwestrem zakończył się mój czteroletni związek. Jak sobie poradzić? Jak sobie poradzić z tym, że ona ma totalnie na mnie wyjebane? Czteroletni związek się zakończył.
Przede wszystkim myślę, że musisz wziąć odpowiedzialność za to, co się stało. To jest bardzo ciężkie, żeby to zrobić, natomiast myślę, że bardzo im szybciej to zrobisz, tym szybciej pójdziesz naprzód. Dwa, na takie mocne, szybkie gojenie się ran jest fajne wpadanie w jakby zupełnie nową rzeczywistość, nowe zajęcia, nowe obowiązki, nowych znajomości.
Mm.
To zależy, na czym ci zależy, bo jeżeli masz ochotę trochę przeżyć tą żałobę, to myślę, że dobrym rozwiązaniem jest po prostu Netflix i zajadanie lodów albo praktycznie w drugą stronę nic nie jedzenie, jak było u mnie.
Mm.
Ale jeżeli chcesz dość szybko się pozbierać, to po prostu myślę, że e, trzeba zająć trochę głowę pewnymi rzeczami. Ja pierwsze co zrobiłam po moim sześcioletnim związku, skasowałam wszystkie zdjęcia, żeby do tego nie wracać.
Mm.
Wszystko usunęłam w piździec. W piździec. I to mi uratowało życie, bo ile, wspomnij sobie, ile pewnie razy otwierałaś tą galerię i o-, o-, <laughs> oglądałaś te zdjęcia, wracałaś i, i rozpamiętywałaś.
Mm. Mm. No, ja nie rozpamiętywałam mojego poprzedniego związku, a zdjęć mam jednak, powiem Ci, że chyba mam dość dużo, bo ja mam porobione w ogóle foldery z różnych czasów mojego życia.
Czyżby?
Tylko się nam dysk zewnętrzny zepsuł, <laughs> więc może to wszystko przepadnie, ale nie usuwałam tych zdjęć, ale też nigdy do nich nie wróciłam, odkąd Ciebie poznałam.
A jeszcze mi przyszło do głowy, że mnie z takich najbardziej krytycznych momentów jednak najbardziej ratowała rodzina.
Tak.
Ja po tym zerwaniu tutaj to byłam codziennie w domu.
Mm. Mm.
I wracałam, żeby pójść do pracy i znowu wracałam, bo nie umiałam sobie poradzić sama.
Mm. No, na pewno nie jest to łatwy czas zazwyczaj po takim rozstaniu, i... ale wszystko jest do przeżycia, bo siedzimy tutaj dzisiaj, tak?
Tak.
A jesteśmy już po jakichś relacjach, więc...
To zawsze są przykre relacje, bo tak naprawdę musisz się nauczyć żyć od nowa. Przez cztery lata dzieliłaś z kimś rzeczywistość, dzieliłaś i, i, i musisz się nauczyć, ale z drugiej strony, jakbym miała powiedzieć jedno jakieś pewnie dla ciebie bez sensu zdanie, to myślę, że to właśnie te ciężkie chwile nas kształtują w życiu.
Tak. Tak.
Jakbyśmy mieli zbyt łatwo, to byśmy niczego nie docenili później.
Dokładnie. Pięknie to powiedziałaś.
Bo bardzo dziękuję.
Mm? Kochana, padło takie pytanie, po co wstawać tak rano? To tortura.
My wstajemy ym, bardzo wcześnie, ale też bardzo szybko kładziemy się spać.
Tak.
Ostatnio fajnego, y, jak to się mówi, gif? Nie gifa. Ty twoje durnowactwa.
Mema.
Mema. Dlatego nie wiem, jak to się nazywa. Mema widziałam. Dwie typki o piątej pięćdziesiąt czy szóstej śmiejące się nad telefonem i było napisane: właśnie oddzwaniamy do kogoś, kto dzwonił do nas o dwudziestej trzeciej.
<laughs> Tak.
Właśnie to jest z naszego życia. My o dwudziestej trzeciej nigdy nie odbierzemy telefonu, bo o dwudziestej pierwszej już śpimy.
Nie. Tak.
Um, jeżeli nie lubisz wstawać, to nie wstawaj. Ja też mam takie fazy w życiu, że jak jest lato, to uwielbiam um, czasem mniej, trochę bardziej, czasem bardziej wstawać na wschód słońca, który jest czasem o czwartej z groszem i daje mi to milion fajn, fantastycznych odczuć, a jak jest zima, to, to lubię sobie pospać do tej ósmej.
Mhm.
Więc...
No, ja zazwyczaj mam ten sam rytm dnia i zawsze, prawie zawsze wstaję trochę wcześniej, bo idę na trening. I ja to po prostu uwielbiam. Ja sobie kiedyś miałam na odwrót, długo siedziałam. Pamiętasz? Był jak na początku.
Mhm. Pamiętam.
Ty szłaś spać po dwudziestej, a ja dwudziesta druga, dwudziesta trzecia.
To mi doskwierało, bo w poprzedniej relacji też byłam w takiej, że jednak to był taki nocny Marek i zawsze kładłam się sama do łóżka i to jest bardzo smutne było dla mnie.
No, wiem. O. No ale jakoś tak się zsynchronizowały nasze zegary i, i jest jak jest.
Bardzo się cieszę.
Okej. Kochana, czy jesteśmy szczęśliwe w naszym związku? Czy ty jesteś szczęśliwa?
Hmm, czym jest szczęście dla kogoś?
A czym jest dla ciebie?
Ja się czuję w takim miejscu, w którym chciałabym się znaleźć. Jestem pełna, jestem w pełnej, głębokiej relacji, myślę, że bardzo dojrzałej. Mam czasem, zwłaszcza przed okresem tydzień, takie dni, że nie chce mi się Justy przytulać w ogóle, drażni mnie jej obecność. Naprawdę, naprawdę tak jest. Ale przez trzy tygodnie w miesiącu nie wyobrażam sobie życia bez niej i powiem wam więcej, że ja już teraz jestem smutna na myśl, że kiedyś nasze życie się skończy. I no, i no i będziemy musiało kiedyś się rozstać.
Że całkiem się skończy? A ty się wzruszyłaś teraz?
Wzruszyłam się, no.
To ci się nie zdarza.
No.
A ja też o tym myślę czasami. W ogóle myślę o, o życiu i o przemijaniu i nie wyobrażam sobie tego momentu, w którym już ciebie obok nie będzie albo mnie nie będzie. Że nie będzie nas. Nie chcę nawet o tym myśleć.
Powiem Ci, że ja na przykład bardzo podziwiam ludzi, którzy stracili kogoś tak ważnego dla siebie, jak oni potrafili, wiesz, znowu się odnaleźć w życiu.
Mm. Jeszcze tyle lat, no.
Ja już nie mówię o też, ale mówię o takich młodszych ludziach, gdzie, nie wiem, z dnia na dzień po prostu kogoś stracili niespodziewanie. Nie, nie wiem, nie potrafię w ogóle sobie wyobrazić, jak można wrócić do porządku dziennego, na przykład w takiej relacji, jak my mamy, gdzie naprawdę bardzo mi na, to, na, na tobie zależy i, i to jest takie wszystko prawdziwe.
Tak.
Nie wiem, jakie było pytanie.
Tak. Czym jest dla ciebie szczęście? No chyba taką...
Aha, no to szczęście to jest ty. <laughs>
<laughs> I ty. To jest taka... Dla mnie to szczęściem jest twoja obecność, twoje wsparcie i twoja troska. I to, co budujemy razem codziennie. Pięknie powiedziałam, co?
Bardzo. Puk, puk.
Cześć!
Cześć!
Jeśli podoba ci się to, co robimy,
To postaw nam kawkę.
ja lubię latte macchiato.
Espresso doppio. Nie potrzebuję wody. <laughs> Możesz tam kliknąć i postawić nam symboliczną kawę. Z przyjemnością się jej napijemy. Zachęcamy. Bardzo zachęcamy.
Czy miałyśmy ślub?
No.
Nie miałyśmy ślubu.
Ja w ogóle nie wiem, czy ja chcę ślub. To jest dla mnie tak w ogóle... Dla mnie. Wiem, że dla ciebie to jest bardzo istotne, bo mi kiedyś o tym mówiłaś, ale Ja nie wiem, czy ja bym chciała mieć taką ceremonię. Ja wiesz, że ja wszystko na przekór robię. Wszyscy się idą do tego ołtarza po to, żeby, nie wiem, zaprzy-, zapie-, przy-, zapieczętować, bo ktoś tak kazał. A w większości, nie mówię, że wszyscy, ale to są gówno, a nie fajne relacje. I później po, po, po roku się rozstają. Nie wiem, ja nie chcę.
<laughs> Ja, ja nie mam jakiegoś parcia, ale jak przyjdzie taki moment, że poczujemy, że chciałybyśmy po prostu jakoś to przypieczętować dla siebie i jeśli będziemy miały ochotę zaprosić, nie wiem, trzy najbliższe osoby dla przykładu, to to po prostu zrobimy, ale nie mam żadnego parcia, żebyśmy miały ślub, wywalony wielki ślub i pozapraszały gości i tak dalej, to nie mam takiej potrzeby.
Dla mnie to w ogóle nie jest ważne, ale jeżeli to jest dla ciebie ważne, to jestem w stanie naprawdę bardzo głęboko to przeanalizować i roz... roz co?
Rozważyć.
Rozważyć.
I to jest bardzo miłe, tak właśnie powinna wyglądać komunikacja w związku. Kochana, czy nasze rodziny nas zaakceptowały?
Nas kochają. To już nie będziemy się o tym rozwodzić, bo wszyscy, tu już było kilka razy, kochamy się wszyscy.
Tak. Tak, kochamy się wszyscy, a inne pytanie jest, czy rodzice byli przeciwni waszej decyzji bycia razem? Ja nie...
Naszej nie.
Naszej nie, ale...
Poprzednich relacji tak.
Tak, aczkolwiek ja nigdy nie zapytałam rodziców, czy jesteście przeciwni mojej relacji, <laughs> więc no, no nie. Nikt nam tak nie powiedział wprost, no.
Ja myślę, że w takiej heteronormatywnej...
Nie zadaje się tam takich pytań. Tak myślę.
Przepraszam, tato, czy masz coś przeciwko mojej dziewczynie? Czy ja mogę z nią być?
No, rozumiesz? Tutaj się nie zadaje takich pytań.
Jest e, związek pierwotny, którą jest rodzina, i później jest związek, który jest nasz w dorosłym życiu, więc e, jest to w ogóle dziwne, żeby pytać w ogóle, czy mogę z kimś być.
Dokładnie.
Będąc osobą dorosłą oczywiście.
Dokładnie. Dokładnie tak. Kochana, jak oceniasz rok dwa tysiące dwudziesty czwarty?
<laughs> O, ja pierniczę. Mogłabym tutaj wiązankę? Czy to będzie...
Jako roller coaster taki trochę, co?
Strasznie był to obciążający dla mnie, bardzo smutny, rozczarowujący rok.
Mm.
Naprawdę. To był rok strat.
No, w szczególności końcówka.
Tak, to był rok strat, jakichś porażek, takich, no nie, nie był. To, to jest jeden z takich, to jest jeden z najgorszych w ogóle roków w moim w ogóle życiu. Ale
Mm.
jestem w dwa tysiące dwudziestym piątym i będę brać to życie teraz za mordę i wyciskać jak cytrynę, bo mnie wkurwiło. <laughs>
No i bardzo dobrze. A czy mamy jakieś plany na ten rok? Też padło takie pytanie.
Ja bym chciała bardzo skoczyć ze spadochronem.
Jezu, w tym roku?
Tak.
Ojoj, to mnie...
Takie, z takich szalonych chciałabym skoczyć. No i chciałabym na Zadrze siedzieć w pierwszym rzędzie. A głowę mi urwie, kurwensyn.
<laughs> No to... To halo Energylandia? Czekamy na zaproszenie.
No.
Nie wiem, chciałabym na pewno, jeżeli mówimy o jakichś postanowieniach, to na pewno chciałabym, chciałabym w dwa tysiące dwudziestym szóstym powiedzieć, że piłam kilka razy tylko alkohol albo nie piłam go wcale. Że pozbyłam się tego raz na zawsze.
Tak. Wcale to będzie bardzo trudne, ale powiedzieć, kilk- że kilka razy to by było coś wielkiego dla nas.
Chciałabym uzmysłowić sobie, że to po prostu jest shit, trucizna i chciałabym sobie uzmysłowić, że po prostu to jest nasza naleciałość, że wychowałyśmy się w takiej kulturze i to nie jest nasze.
Tak. Dokładnie i nic dobrego to nam nie wnosi.
W, w sekcie alkoholowej.
A ja bym chciała uwolnić się od takiego uzależnienia trochę o, od jedzenia, od myślenia o jedzeniu, bo ja na ten moment nie mam takiej spokojnej głowy z tym jedzeniem, że po prostu ja wstaję rano i już mi się zaczyna lawina myśli, co ja zjem, a jak zjem to, czy to czy będzie okej i co wtedy jeszcze mogę zjeść, a jak idę na trening, to czy mogę zjeść trochę więcej i no dramat, dramat, to jest dramat to roz, rozgrywający się w mojej głowie non stop.
Za rzadko o tym mówisz, wiesz?
Tak? Ty nie masz takiej świadomości, czy co?
Nie aż takiej, że, że to jest każdego dnia i w takiej skali.
O. To jest każdego dnia. Każdego dnia, mimo że się staram tego nie robić, to jednak oceniam to, jak wyglądam.
Pójdziemy na hipnozę, cię zahipnotyzuję.
Możemy tak zrobić. Kochana, lecimy dalej. O, czy macie nieraz poczucie, że coś tracicie w związku z byciem z kobietą? Trudno mi zrozumieć, że kobieta może dać te same rzeczy innej kobiecie, co facet.
Ja nigdy się nie zastanawiałam, czego bym chciała i oczekiwała od faceta, bo dla mnie zajebiście naturalnym zawsze było gdzieś iść w stronę kobiety, pomimo tego, że te próby z mężczyznami były. To mogę z pełną świadomością powiedzieć, że nie brakuje mi niczego.
Mhm.
Wszystkie jakieś takie techniczne rzeczy, których, e, które są domeną mężczyzn, staramy się tak nadrabiać.
Ty się ich uczysz po prostu.
Jest to dla mnie w ogóle fascynują-, fascynujące.
Tak.
Na pewno nie zrobię tego tak, jak większość mężczyzn, ale nie mówię też, że mężczyźni nie są potrzebni. Oni nie są mi potrzebni do związku, do budowania szczęśliwego związku. Oni są zajebiście potrzebni jako istoty chodzące po tej ziemi i nie chciałabym, żeby ich nie było.
Mhm.
Ale nie są potrzebni mi do zbudowania pełnej, fantastycznej, głębokiej relacji miłości.
Dokładnie, tym bardziej, że moim zdaniem zależy, to wszystko zależy, jaką relację budujesz, zależy od tego, z jakim człowiekiem to budujesz, a nie czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna. I tutaj chciałabym nadmienić, że Zapraszam Was serdecznie na odcinek solo, który właśnie nagrałam w tym temacie, takie porównanie, bo byłam w związkach z mężczyznami i zrobiłam takie po prostu porównanie e, bycia w związku z kobietą a z mężczyzną. Jest to materiał e, dostępny tylko dla osób wspierających i bardzo serdecznie Was zapraszamy. Możecie sobie zajrzeć na naszym kanale, jest e, dodatkowy, e, taka sekcja wspieranie, tam możecie zobaczyć.
A za ile to pani ma?
Mo- mogę dokończyć? I tam, <laughs> I tam są e, właśnie nasze pogadanki solo, dodatkowe vlogi.
Możesz.
Co tam jeszcze, misiaczka, mamy?
Nie wiem, wycieczki z vlogu, z tego z wycieczek.
<laughs> Tak. Dodatkowe wszystkie różne tam materiały. Wszystko możecie znaleźć w opisie. Zostawimy też link tutaj pod tym filmem.
A za ile te takie solo pogadanki ma pani?
Mamy dwa, e, mamy od, od teraz od nowego roku mamy dwa progi. Pierwszy jest za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na miesiąc.
Co pani gada? To fajki są droższe.
<laughs> Dokładnie. A drugi jest za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ja chyba sama wykupię tą subskrypcję za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby zobaczyć, co ty tam z tymi mężczyznami wyprawiałaś, kochaneczko.
No to kochana, no to właśnie ty powinnaś już dawno to zrobić.
Ja zrobię to.
No. Się dowiesz paru rzeczy. Czy planujemy macierzyństwo, kochaneczko?
Nie.
<laughs> My już jesteśmy matkami pie- pięknej bulwy.
I to nam pozostaje, a rolę matek będziemy zawsze szczerze dopingować. Nasze koleżanki, które stają się matkami, zawsze będą spostrzegane przez nas jako bohaterki, ale my nie.
Bohaterki. My nie.
My zostawimy to innym.
My, my będziemy najlepszymi ciociami. Zawsze. Ale nie mamami.
Mm-mm.
Chyba że nam kiedyś coś się odklei, miśka.
Mm-mm. Nie wiem.
No nie wiadomo, no to nigdy nie mów nigdy.
No.
Mhm. Kochana, kto pierwszy powiedział kocham cię?
Ja jestem tą ciapcią.
No a kto by pomyślał?
Misia mi się zupy chce już.
Już kochana, już kochana, już kochana. Czy mamy jakieś plany na wyjazdy w dwa tysiące dwudziestym piątym?
Bieszczady na pewno.
Na pewno Bieszczady, a wczoraj chyba nawet rozmawiałyśmy o tym, żeby może gdzieś skoczyć za granicę, ale dosłownie na trzy cztery dni.
No, bo są za długie, za męczące są te tygodniowe, a poza tym ja, ja tęsknię za naszą córką.
Tak.
Po trzech dniach ja myślę tylko o niej i jej, i jej śmierdzących chrapach.
Tak. Tak, dokładnie.
Kocham wąchać chrapy jej śmierdzące.
Tak jest. I kiedy wpra-, wpadamy na kawę do Wrocławia? We Wrocławiu bywamy sobie czasami, nie?
Ale ostatnio rzadko, bo nie miałyśmy, nie miałyśmy jakby celu, żeby tam pojechać, bo jak zaczęłyśmy trochę myśl, no tak, ale jak tak myślimy o tym, że jednak redukujemy trochę ten alkohol, to tak dochodzimy do, do wniosku, że większość naszego towarzystwa jednak chciało się spotykać na chlanko jakieś i tak wolimy pójść na siłownię wtedy.
Już trochę, no. I też trochę czasu, Miśka. Po co tam jechać? No okej, ale na kawę mogłybyśmy wpaść, prawda?
A jasne.
Więc jak dostaniemy zaproszenie, to może wpadniemy.
Tak jest.
Dobra. No i chyba tyle.
Bardzo dziękujemy za ten ogień pytań. A teraz proszę mi wybaczyć, ja na zupkę idę. Ale chcę powiedzieć, że to nie jest stary odcinek, ja po prostu już swoje dreadlocki ściągnęłam właśnie dzisiaj i Justa, Justa mi ściągnęła, chciałam powiedzieć.
Ty sobie ściągnęłaś.
I myślałam, że będą strasznie zniszczone moje włosy, a wcale nie są, ale powiem Wam, że ulżyło mi. Chociaż no widzicie, no mam parówkę taką na, na włosach, bo,
Ale powiem ci, że one wyglądają w ogóle petarda, są lśniące.
bo one były w tłuszczu moim, łoju.
Tak, tak.
Przez tydzień, wiesz, nie myte to zupełnie inaczej. No ale widzicie, jakie mam odrosty i trochę się kamufluję tymi czapkami, bo nie wiem, co z tymi zrobić. Szkoda mi farbować, bo tak sobie myślę, że może e, do, do swojego koloru zapuszczę. Nie wiem.
No, no, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy.
Dziękujemy, że tu byliście.
Dziękujemy serdecznie. <laughs>
<laughs> Dziękujemy.
I, <laughs> tak jest. I zapraszamy Was na kolejny odcinek za tydzień.
Adios!